Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie. Tarocistka Fortuna kłania się. Jak tutaj widzicie, mam karty Lenormand. Chciałam przeczytać kolejne czytanie ogólne. No, myślę, że będzie oczywiście jakaś ciekawa informacja. Ja wiem, że czasami po prostu idę ciurkiem, że tak powiem, z tymi ogólnymi czytaniami, ale to jest taka, moi drodzy, moja potrzeba i bardzo proszę Was o wyrozumiałość. Ja wiem, że te czytania są dłuższe czasem, no ale tak wychodzi. Także jeśli nie macie czasu, to też, moi drodzy, przed snem sobie można obejrzeć taki filmik, niekoniecznie w ciągu dnia. Dobrze, zobaczmy, co tutaj się dzieje. Czytanie ogólne może rezonować, ale nie musi. Może być czas ruchomy w tych czytaniach, może się przełożyć w czasie. To jest też normalna sprawa. Dobrze, moi drodzy, tutaj są sprawy związane ze zmianami. Mamy 7 kart, akurat nam się tak wyjęło. Mamy zmianę tutaj w postaci bardzo pozytywnej karty, a mianowicie Słońca. Jesteście, moi drodzy, opanowanymi ludźmi. Ja widzę, że czas sprzyja waszym marzeniom, waszym planom. Wszystko zaczyna się układać. Tutaj te zmiany, moi drodzy, są bardzo dobre okoliczności. Oczywiście ja myślę, że to jest takie wychodzenie u Was z takiego trudnego życiowego labiryntu. Ja mam takie odczucie. Idzie taka zmiana, moi drodzy, bardzo dobra. W każdej dziedzinie życia. Myślę, że tutaj będziecie robić całkiem co innego jak do tej pory. Ta zmiana daje Wam nowy kierunek. Bardziej radosny, bardziej doświadczony człowiek jest w tym, co robi. Bardziej siebie docenia, docenia małe rzeczy i wychodzi z jakiegoś trudnego okresu w życiu. Także zobaczmy dalej. Duża zmiana pozytywna. Też tutaj taka przesłanka jest, bo ja złożyłam te karty, ale możecie się dowiedzieć, że ktoś z waszych bliskich, z waszej rodziny jest w ciąży, spodziewa się dziecka. Kobieta, tak. Być może jeszcze to ukrywa. Także to tyle. Tu, moi drodzy, macie przyjaciół. Pamiętajcie o tym, ta osoba, która mnie ogląda, ma przyjaciół i ma takie poczucie bezpieczeństwa. Mimo wszystko, cokolwiek by się nie działo, macie poczucie bezpieczeństwa. Jesteście szczęśliwi, pomimo że niektóre osoby w waszym życiu, niektóre relacje potoczyły się tutaj niezbyt ciekawie, tak? Bo oczywiście wy mieliście do czynienia z jakimiś osobami, które nie były szczere, ale sobie poradziliście mimo wszystko. Macie więcej przyjaciół jak wrogów, ja już tutaj to widzę i pamiętajcie o tym, że jest na pewno dużo koło Was, moi drodzy, takiego szczęścia życiowego, pozytywnego losu. Tutaj będą takie szybkie jakieś wydarzenia. Być może, kochani, będziecie musieli załatwić jakąś sprawę poprzez maila, list, SMS. Chcecie zmienić, moi drodzy, jakiś termin, chcecie zmienić jakąś umowę i to będzie szybkie działanie. Uda Wam się to wszystko, choć to jest ryzykowna zmiana. Jeśli zmieniacie jakąś umowę, to może dotyczyć mediów Waszych, to może dotyczyć internetu, prądu, gazu, czegokolwiek. Jeśli zmieniacie jakąś umowę albo macie umowę gdzieś z kimś do podpisania, to czytajcie, moi drodzy, oczywiście wszystko to, co jest drobnym drukiem, bo tu przy dokumentach jest jakieś ryzyko, które się pokazało. Oczywiście to ryzyko to nie jest ryzyko życia, tylko ryzyko straty pieniędzy. Także nie ma tutaj jakichś zagrożeń, o to się nie bójcie, bo jest ryzyko, to jedynie ryzyko finansowe. Ale myślę, że wiele osób sobie poradzi. Także pilnujcie swoich rachunków, bo później mogą być jakieś odsetki naliczone. Tutaj jakaś kara, czy cokolwiek, jakiś mandat zaległy. To może być wszystko to, co wiąże się z zaległościami finansowymi również. To uważajcie, żeby nie stracić, żeby nie przepłacić za coś. Może być na przykład, że coś kupujecie i też na przykład jakaś podwójna płatność się pokazuje. Czasem jest taka właśnie, to się nazywa po angielsku shadow payment, taka podwójna płatność. Później banki zwracają, ale też trzeba chodzić czasem w tych sprawach. Także tutaj uważajcie na takie ryzyko jakieś finansowe.
Ale myślę, że będzie dobrze, że sobie wyłapiecie to wszystko i poradzicie. Także, moi drodzy, trzeba na czas płacić jakieś takie zaległości, żeby później nie było tych niepotrzebnych odsetek. To tylko chodzi o to i to się pokazuje na teraźniejszości tak do 10-11 dni. To jest w formie takiego ostrzeżenia. Dobrze, tutaj, moi drodzy, poprawa życia towarzyskiego u Was się szykuje. Fałszywe jakieś osoby już odchodzą. Poprawa życia towarzyskiego, chociaż troszkę możecie się stresować, moi drodzy, do miesiąca czasu będziecie się stresować jakimiś swoimi planami. Nie wiem, czy będziecie chcieli coś zakupić korzystnie do domu, czy sprzedać jakąś rzecz. To będziecie się tym stresować. Również dla Was tutaj szykuje się podróż, ale to dla niektórych, bo bardziej tutaj będą takie transakcje kupna, sprzedaży i to wszystko będzie związane z Waszym miejscem zamieszkania. <clears throat> Tu się szykuje oczywiście, moi drodzy, taki lepszy los, poprawa życia, jakości życia, stylu życia. Być może wiele osób będzie w kolejnym tygodniu, miesiącu planowało urlop albo wyjazd właśnie gdzieś dalej. No tutaj, kochani, bardzo dużo informacji dzisiaj, szczególnie uważajcie na pisma, dokumenty, żeby tu o czymś nie zapomnieć, nie przegapić. Albo jakaś umowa, powtarzam jeszcze raz, żeby wszystko czytać dokładnie, bo może być jakieś, moi drodzy, takie szybkie oszustwo, jak ja to mówię. Dobrze, kochani, tutaj, moi drodzy, przyglądajcie się drobnym rzeczom, przyglądajcie się ludziom, z którymi macie do czynienia. Patrzcie też na świat, moi drodzy, troszkę bardziej dociekliwie, bardziej tutaj uważajcie na detale, na szczegóły, bo trzeba się przyglądać blisko w tej chwili i to jest ważne. Tu oczywiście pewne sprawy mogą być zakamuflowane w waszym życiu, ale moi drodzy, wy się tego nie obawiajcie, bo te sprawy już są na ukończeniu. Także to może o czym nie chcecie mówić głośno, macie jakieś takie ukryte sprawy, ja już nie będę wnikać, każdy tam coś ma, jakąś tajemnicę, to idzie zmiana, moi drodzy, że tu już się to wszystko dobrze zakończy, idzie to w dobrą stronę. Czasem może jeszcze nie czujecie się komfortowo w waszym życiu, to też idzie zmiana, że to się zakończy, bo idą lepsze dni, lepsze, moi drodzy, momenty w waszym życiu. Tak, tutaj jeszcze jest sprawa troszkę, moi drodzy, rozmawiajcie, bliżej się przyglądajcie waszym sprawom i to się pokazało tutaj właśnie. Bo mogą być jakieś drobne sprawy niepozałatwiane w urzędzie, które macie, moi drodzy, pominięte. Trzeba się bliżej skupić, może sobie zapisywać nawet, co jest do załatwienia na tą chwilę, bo to jest bardzo ważne i to są urzędy, sądy, takie administracyjne sprawy, żeby nie pominąć czegoś. Ja myślę, że dobrze by było sobie zapisać. Też tutaj czeka Was, moi drodzy, jakiś wybór, jakaś decyzja do podjęcia. Być może otrzymacie wkrótce jakąś propozycję albo pracy, albo propozycję jakiegoś biznesu. I musicie rozważyć, czy to jest dla Was, czy nie. Ale to jest tak, moi drodzy, do 5-6 tygodni. No dobrze, kochani. Najważniejszą kartę taką, którą chciałabym jeszcze wyjąć i zobaczyć, co tam dla Was w tym czytaniu. Tak, tutaj należy się skupić i rozmawiać, moi drodzy. Potrzebne jest na tą chwilę Wam skupienie i to bardzo naprawdę solidne skupienie, bo może być troszeczkę stresu, mogą być sprawy. To jest bardzo dobry czas dla Was. Ja chcę tylko powiedzieć, bo oczywiście Wy wkładacie bardzo dużo wysiłku w swoją pracę zawodową, w swoje życie, ale tutaj nie obejdzie się bez stresu, bo trzeba bliżej i więcej, moi drodzy, jakoś przysiąść, popracować nad czymś, porozmawiać. Pamiętajcie o tym, że więcej jeszcze trzeba włożyć wysiłku, żeby dokończyć pewne sprawy. Także, moi drodzy, ja myślę, że tutaj też są bardzo ważne rozmowy z najbliższymi, rozmowy zawodowe, rozmowy z ludźmi, ale też działanie.
Także, moi drodzy, działajcie i wkładajcie cały wysiłek. To będzie tak, moi drodzy, trwało może nawet do 12 dni, że te 12 dni będzie takie dla Was bardzo pracowite. To będzie taki wysiłek i umysłowy, i fizyczny może być. Także zbliża się taki czas bardzo ciekawy. No dobrze, kochani, to tyle na dzisiaj. To, co zobaczyłam. Oczywiście jest dużo tutaj, moi drodzy, takiego powodzenia. No i też widać koniec jakichś problemów, widać polepszenie życia zdrowotnego, tak? Przede wszystkim. Ta osoba, która mnie ogląda, ma jakąś taką ogólną poprawę w zdrowiu i to się liczy. No dobrze, kochani, dziękuję bardzo za uwagę, pozdrawiam gorąco, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia w kolejnych filmach.